Fiodor, powiedz, jak, jak oceniasz Calluma Smitha, bo miałeś z nim okazję tak posparować, podobno były to całkiem e, fajne sparingi, on teraz boksuje z królem boksu praktycznie, z e, Saulem Alvarezem, jak widzisz ten pojedynek i jak, jak samego Smitha oceniasz?
Ja ci powiem szczerze, że wiedziałem, że bukmacherzy tam w ogóle też tak Smitha nie doceniają, ale moim zdaniem ma, ma szansę. Ma szansę, bo tak naprawdę gabarytowo też wysoki. Jeśli nie będzie podpuszczał Calluma, nie będzie podpuszczał Canelo tak do siebie blisko, no to moim zdaniem, jeśli dobrze będzie ustawiona taktyka w tej walce, to ma duże szanse. Prawy prosty strzela, naprawdę możemy to obejrzeć w walkach, tak, jego, gdzie, gdzie naprawdę ten prawy prosty strzela celnie, mocno i tak naprawdę on do tej wagi dużo rzuca. A Canelo, wiesz, to jak wtedy on, Canelo walczył z Kowaliowem, to Kowaliow wtedy był już zmęczony, tak? Po pierwszej walce też dużo rzuca kilogramów, był bardzo zmęczony. No i też tak w pierwszej rundy.
Jeszcze potem Jar.
Tak, było, było nie tak łatwo podejść, tak? A tutaj właśnie gabarytowo jest bardzo wysoki i niewygodny, tak? Także jestem ciekaw, naprawdę. Też duża motywacja oczywiście dla Smitha, bo <laughs> wiadomo, tak, taki poziom. Naprawdę patrzę i jestem tak ciekaw, no po prostu, że tutaj kręcimy obok, obok tych i już chcę być na ich miejscu.
A to by się fajnie...
<laughs>
Słuchaj, a ty słyszałem, że fajny miałeś sparring, jak ci się sparowało ze Smithem?
Tak, bardzo dobrze, akurat e, takie doświadczenie duże, tak, ale to było już tam dwa lata temu, wiesz, a, a widać, że chłopak się rozwija też, e, idzie do przodu, łapie doświadczenia w tych dużych walkach, e, wiadomo, że też chyba sparuje z dobrymi pięściarzami.
Aha.
E, ale na ten moment dwa lata temu, pamiętam, było fajnie, bo akurat trafiliśmy do tego gymu, udało się tam zrobić nawet chyba dwa sparingi z nim, gdzie tak naprawdę w taktyce starałem się wykorzystać swoją ruchliwość, swoją taką niewygodność i wchodziłem w taki dystans, starałem się wchodzić jakby w ten dystans bliższy i żeby uważałem cały czas na tą prawą rękę, tak, jego, na tą prawej prostej. On tak dobrze go bije i jak trochę on tracił pewność siebie, jak na przykład robiłem uniki jakieś, to on już wtedy mniej wykorzystał ten prawy prosty. No i było fajnie popracować w bliższym dystansie, później na odwrót. Starałem się wyjść na taki dystans, gdzie, gdzie niby mu jest komfortowo, a ja schodziłem cały czas. Czyli trzeba oczywiście wykorzystywać z takim zawodnikiem ruchliwość na nogach, odejście, podejście. Dlatego trzeba mieć wydolność, nie na całe na przykład dwanaście takich rund, tak, bo my tam sparowaliśmy sześć na przykład, tak. Także Doświadczenie, tylko, tylko tak to traktuję. Żadnych tam, że o, Callum Smith, po prostu doświadczenie, które zaowocowało później, ponieważ już walczyłem w dwa tysiące osiemnastym, dziewiętnastym roku, dwudziestym.
No ale ja słyszałem, że po tych sparingach też się poniosła wieść tam po Wielkiej Brytanii, nawet Groves chciał potem z tobą sparować, bo on się chyba do Grovesa wtedy szykował do finału W B S S, nie? Słuchaj, Fiodor, jeszcze takie pytanie, no bo jak się patrzy na porównanie Smitha i Canelo, no to jest, no oni wyglądają jak tata z synem, no tam jest między nimi dwadzieścia centymetrów różnicy i tak no, albo do głowy przychodzi albo podwójny lewy prosty, albo, albo ciosy na dół, żeby to skrócić.
Tak.
Jak się Smith broni przed, bo ty jesteś taki mister Wątróbka, na początku na ciebie mówili, tutaj były te nokauty na dół, jak się Smith broni przed takimi uderzeniami na dół?
<laughs> Tak, mo-, mo-, moim zdaniem Canelo będzie miał taką taktykę, tak? Ciosy na dół i może nawet e, będzie wchodził w ten bliższy dystans, może przez uniki i już będzie rozbijał dół, góra, dół, tak, ale nie, moim zdaniem nie, nie zacznie Canelo jakby szybko, tak, że nie będzie od razu tam e, jakoś, wiesz, przyspieszał w pierwszych rundach. Moim zdaniem będzie tak, że wybada, tak, co to w ogóle jest, e, i powinien uważać na tą prawą rękę, no i pracować przez dół oczywiście, dobrze powiedziałeś, to też tak moim zdaniem będzie, że przez dół i później już na górę, tak, i szukać, szukać e, wątroby. <laughs>
No to robię. A ty jak stawiasz ten wynik tej walki?
No widzisz, tak, tak głowa podpowiada, że no tak Canelo powinien wygrać, tak, powinien jakby zdecydowanie, bo tak niby jak pod niego robi się ta walka, ale ja bym tak nie lekceważył Smitha.
Aha.
Nie wiem, ale tak po prostu widziałem koeficjent u bukmacherów tych, nie, jak oni tam stawiają, że w ogóle jakby le-, lekceważą Smitha, wiesz, ale nie jest, nie, nie, nie będzie tak łatwo.
Hmm?
Bardzo dobry przeciwnik, że aż jestem zaskoczony, jeśli oni jakby przygotowują tą trylogię dla Gołowkina, tak, że to wszystko idzie jakby trzecia walka, tak jak oni tam gadają, no to bardzo dobry przeciwnik. Bardzo dobry przeciwnik, na którego trzeba przejść.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora.